Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Ultimate Ninja Storm 1. Od razu z góry chciałem was przeprosić za tak długi czas oczekiwania na kolejne odcinki. Dlaczego się nie pojawiały? Bardzo prosta sprawa. Słuchajcie, siadłem, tak? No, siadłem, <laughs> kurwa mać. Nie, po prostu zamyśliłem się, nie o tym myślałem. O co chodzi? Gdy siadałem właśnie do nagrywania kolejnych odcinków, okazało się, że nie zapisałem ostatniego save'a, co mnie strasznie troszeczkę podkurwiło, bądźmy szczerzy. Nie chciało mi się po prostu przechodzić tych misji jeszcze raz, wiecie, kurczę, i dałem sobie spokój, mówię, nie, no muszę odpocząć, bo nie dość, że ta seria jest, no nie ukrywajmy, jest nudna, jest naprawdę nudna i robię ją troszeczkę na siłę. No ale chcę ją skończyć, tam już niedużo chyba zostało, z tego co wiem, to kurczę, no tam jesteśmy prawie przy końcówce, przy końcu całej tej fabuły, która się rozgrywała w pierwszej serii Naruciaka. Ale tak, w końcu mówię, no tyle tam mnie prosiliście, tak więc siadłem, zrobiłem te poboczne misje jeszcze raz, no i zaczynam od tego miejsca, w którym ostatnio skończyliśmy. Wy tego nie odczuwacie oczywiście, ja natomiast musiałem jeszcze raz to przechodzić. Okej, no i zaraz czekajcie, pozbieram sobie tylko to, jak tutaj już jestem, no to czemu by nie. No dobra, to jest, tak, tam jeszcze było kilka chyba w powietrzu, ale mi się nie chce. Czekajcie, kurczę, jakoś to się... A, w pizdu, będę się z tym bawił. Dawaj, puszczaj to, puszczaj, puszczaj. Okej, no dobra, przejdźmy do tych głównych misji. Nie ma co tutaj przedłużać. Dobra, jak wiecie, mamy trzy ostatnie misje w tym chapterku. Tsunade Search Arc. To jest, kurczę, dosyć długi, kurczę, chapterek, ale niestety, niestety, stety, bardzo dobrze, zbliżamy się do końca jego. Zostały, jak widzicie, trzy misje. Tsunade finally open her eyes. Dobra, bierzemy, bierzemy. Coś z Tsunade, o właśnie, zobaczcie. Tsunade kontra Kabuto. Tak, była taka walka, była. Tam także Naruto brał w tym udział. Ale oczywiście tutaj w bijatyce to jest normalnie zrobione pod bijatykę, nic wspólnego praktycznie nie ma tam z fabułą. Jakieś lekkie wzmianki jedynie na temat tego.
目覚めた綱で怪力無双の剛腕炸裂。
No. Okej, no co? Win the battle, win enemy in fast state. No myślę, że nie będzie problemu, jakoś sobie poradzimy. Mamy jeszcze, widzę tam, jak ona się nazywa? No, kurczę, Shizune, o właśnie, Shizune jest supportem. Kurwa mać.
Co za zjeb. Dawaj, dawaj. O tak, właśnie o to chodzi. Czekajcie, weźmy może ultimatem od razu. Jeśli się uda, niech to szlak zablokował. Ależ się nią, kurczę, jakoś kijowo gra. Nie wiem, jest wolna jak Jiraiya. Nie wiem, czy kurczę w każdej części tak było, czy nie. Ten jeszcze się blokuje, no to jest wkurwiające, naprawdę. Człowiek chce tutaj szybko to przejść, ale nie. Zawsze jakieś... O, pięknie, udało się. No dobra, to troszeczkę uszczupli jego pasek życia. No, jak wiecie, Tsunade jest znana ze swojej brutalnej siły. No ładnie, ładnie. Nie powiem, paseczek tylko został. A to jest to słynne uderzenie, którego także Sakura się nauczyła właśnie od Tsunade. No, wow, ale szybko zeszedł mu pasek. Nawet nie wiedziałem, że tyle jej combo zabiera. No ale dobrze, dobrze. Fajnie, mamy kolejną walkę zaliczoną, jak zwykle zresztą. Zostaną tylko dwie. Ciekawe, czy to będą walki, czy po prostu jakieś, wiecie, zręcznościowe elementy. No ale zaraz się tego na pewno dowiemy.
任務成功だってばよ。
No dawaj, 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 dawaj. 4,5 tysiąca tam mieliśmy chyba. Tsunade mamy teraz dostępną. Secret Scroll oczywiście, jak żeby inaczej. Ktoś tam się pytał o Naruto Canon, jak polepszyć to. To jest proste, wiecie, o ile dobrze pamiętam. Kurczę, czekajcie. Proste, ale nie pamiętam. Nie, chodzi o to chyba, że trzeba było wykonywać misje poboczne w Ichiraku Ramen, tak mi się zdaje. Wtedy nam ten pasek się czakry powiększał, ten niebieski, który mamy tutaj nad naszą postacią. Dzięki temu nasze Naruto Canon dalej sięgało. No i właśnie mogliśmy tam, wiecie, wskoczyć w jakieś niedostępne miejsca, w które ta pierwsza wersja no nie dawała rady po prostu. No ale to tak w skrócie, tak dokładnie. Wiem, że coś z tym paskiem było związane i to jest na 90% pewne. No nie... A kurczę, dobrze, nie będę już <laughs> mówił, bo sam się pogubiłem. Ale na 90% chyba o to chodziło. Okej, kolejna walka. Whirling Rasengan Explode. Chyba Naruto i Kabuto. No właśnie. I ostatnia walka to będzie właśnie ta epicka, wiecie, z Saninami. Ale to za chwilę. Fajnie, bo tą walkę akurat chcę obejrzeć jeszcze raz. Nie mówię o tej Naruto, ale mówię o Saninach.
渦巻く真術。
Dobra, dobra. Win the battle in a state where awakening mode is not possible. With enemy in a fast state. No to czyli coś podobnego jak z Tsunade, oczywiście tylko awakening nie możemy tu zrobić. Ależ kurczę, bombeczką mi tutaj walną, notką. O, pięknie, udało się go złapać. O, mamy już Rasengan, zapomniałem. Aż kurczę, ciężko, ciężko jest, bo on po linii prostej atakuje tym Rasenganem. Ale jak już trafimy, no to zobaczcie, troszeczkę nawet idzie. Nawet nieźle. Aż kurczę, zablokował wszystko, no. Noż, kurde, nie jest tak prosto tym trafi. Dobrze, może weźmy normalnymi tutaj atakami. Spróbujmy trochę go uszczuplić. Muszę czakrę podładować, bo też już nie mam. O, dobra. Wziąłem ten jakiś przedmiot, który nam tam odnawia, widzę tą czakrę. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, no nie mogę zrobić podmiany. Ciężko. Czekajcie, może się uda złapać. Nie, nie uda się. Kurczę, no nie lubię takiego, jak on te bloki robi. Ciężko, ciężko jest przebić się. Jedynie tym chwytem możemy. O właśnie, tym. Spróbujmy. Aj. Ultimate'em chciałem go wykończyć, ale raczej to nie wyjdzie. Dobra, udało się skontrować troszeczkę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Aż kurczę, zablokował mi. Okej, fajnie, udało się. No to będzie już po nim, zajebiście. I przed nami ta epicka walka za chwilę. KO, tak jest, o to chodzi.
まだまだ強くなってみせるってばよ。
俺ってばすげえぜ。
Complete. Kabuto, kurczę, już doszedł? Tak, Kabuto Yakushi. Mamy kolejny charakter. Naruto Uzumaki Rasengan. Właśnie, możemy teraz sobie zmieniać tam jutsu. Diorama Base, Rasengan Rose. Kolekcje jakieś nowe dostępne, ale nas to na razie nie interesuje i raczej do końca serii nie będzie. Skupmy się właśnie na tych misjach zaraz. Ostatnia misja, w tym rozdziale oczywiście. Sunning Rock, Heaven and Earth. No tak jak mówiłem, Tsunade kontra Manda. Tak, to jest ta walka. Oczywiście Jiraiya też tutaj będzie pomagał. Ale naszym głównym, główną postacią, którą będziemy grali, jest Tsunade właśnie. No zaraz zobaczymy. Będziemy walczyć, wiecie, z tym wężem Orochimaru, czyli Manda, tak? Mantra, Mantra, Madra, Matra, nie wiem, kurczę, tam pisało, ale zapomniałem.
綱手、邪魔 をしないでくれ。
Dobra, ja się zamykam.
この子だけは絶対守る。
なぜ三人ともあろうあんたが、そんなガキを命がけで守ろうとするの。
この葉隠れ、里を守るためよ。
里を守るため。
なぜならこの小さなガキはいずれ火影になるガキだからね。
何をバカな世まいごとを。それに火影なんてクソよ。バカ以外やりゃしないわ。
火影なんてクソよ。バカ以外やりゃしないわ。
歴代の火影たちは木の葉の里とそこに生きる者たちを守り、乱世を収め里を繁栄させるというその理想、その夢に命を懸けた。
うん。ここからは私も命を懸ける。
バカめ。こんなガキ一人のために投げ出す命なら、それ相応にさっさと散れ。
綱手、
ああ、
さあ、決着をつけるわよ。
口寄せの術。
の術。
刮目の大熱戦、天地揺るがす三人の力。
No i mamy tą epicką walkę właśnie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Muszę sobie przypomnieć, bo już nie pamiętam, ale wiem, że fajnie wyglądała. Zresztą jak wszystkie te tutaj quick time eventowe walki.
始めましょうか。
三人と呼ばれるのも今日限りだ。
No tak, wiecie. Na początku oczywiście, tak jak wszystkie praktycznie walki, musimy troszeczkę go tutaj osłabić. Czekajcie, czekajcie. O właśnie, dobra. I nawalamy, nawalamy. Nie wiem, czy on ma jeden pasek, czy kilka. Ale wydaje mi się, że jeden. Dawaj, dawaj. Tak jest. Troszeczkę notkami, wiecie, możemy tutaj wezwać, jak widzicie, pozostałych Saninów, znaczy pozostałych Jirai oczywiście, no i Jiraiya oraz naszą tą, wiecie, tego ślimaka. Ale to sobie za chwilę zrobię. Najpierw ponawalamy tutaj Orochimaru, póki był, jak widzieliście, oszołomiony troszeczkę. Dobra. Teraz zobaczmy tego ślimaka, na co go stać. Pięknie, kwasem. No i mamy kurczę Orochimaru naszego. Dawaj, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie, to jest jeden pasek tylko. Za chwilę będzie chyba scenka, cutscenka. Wow, kurczę. Zapomniałem, chciałem sobie doładować tylko czakrę, ale trochę nie wyszło. Aj, złapały mnie. Fuck. Ale żem zjebał trochę to. Mogłem mieć szansę tutaj go wykończyć. Uciekaj. No aż kurczę, sięgnął mnie. Szlak, no. Dawaj, dawaj, uciekaj. No, zajebiście, zajebiście. Nic nie idzie mi, ale kurde. Co jest, co jest? A właśnie, przecież mogę te kamienie podnosić. Ja zapomniałem całkiem o tym. Nie idzie, nie idzie. Powiem wam, że nawet jest tragicznie, jest tragicznie, naprawdę. Ale nic, dajmy z siebie wszystko. Nie no kurwa, podbiegnij, miałeś podbiec do niego. Dobra, mam nadzieję, że zaraz się włączy tak. Jest, jest, okej, mamy.
さすがに3人相手はきついわね。ここであなたは朽ちるのよ。
行くよ、カツユ。
No i lecimy, lecimy z koksem. Zajebiście. Pierwsza sekwencja poszła po naszej myśli.
下がってろ、綱手。うんた、油だ。
おっしゃ
ガトン、生ゆえんだ。
ー。ついはねえ。
気を抜くな。
No i mamy po walce. Szkoda, powiem wam, że tak były krótsze tutaj. W dwójce i w trójce były dłużej zrobione te sekwencje, ale też jak na pierwszą serię, która to wprowadziła tutaj z Naruciakiem, to zajebiste było naprawdę. Do tej pory robi wrażenie. Fajne, fajne. Fajna walka. Ale udało nam się przejść ją. Zaraz zobaczymy kolejny chapterek przed nami. Co on za tym kryje. Ile misji jest do zrobienia i w ogóle co to będzie za chapter. Ale zdaje mi się, że ostatni z Sasuke. Chociaż nie jestem pewien. Może być coś jeszcze pomiędzy.
何がおかしい。
綱手、お前に直してもらわずとも、私には一つだけ方法があるのよ。この腕を復活させる方法がね。
なんだと。
この葉は必ず潰してあげるわ。その時、また会えるといいわね。我が同志。綱手、ジライヤ。
それでは、またいずれ。
逃げたか。
No, Orochimaru spierdolił. A my wracamy do wioski pewnie. Tsunade zostanie Hokage, jak wiecie. Po tym incydencie.
へえ、やっぱりばあちゃんがほかげやんの？
<laughs> No właśnie, no właśnie.
なん不満そうだの、ナルト。
Następny Hokage.
だって3代目のじいちゃんと比べるとな、気性が荒くてわがままっぽくって、その上金にルーズで陰険でバカだし、ちゃんとやっていけんのか心配になってくるってばよ。
<laughs> よーく言った。ずらかしな、ガキ。
なんでこんなことになるのかの。
こう見えても、これから5代目になるあたしだ。チンチクリンのガキ相手に本気もないな。
ガキが来てバカにすんなってばよ。今はこんなんでも俺だっていつかは火影になる。ああ、なんだってばよ。
いい男になりなよ。そして立派な火影にな。
あっ。
さて、それじゃあ帰るか。この葉隠れの里に。
任務成功だってばよ。
Okej, zadanie zaliczone. Zaraz zobaczymy jeszcze właśnie tę misję i pomału będziemy chyba kończyć. Tsunade Search Arc Complete. No właśnie. Chasing Sasuke Arc. No właśnie. Orochimaru dostępną postacią i... No dawaj, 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 dawaj. Kurczę. Tych pełno, wiecie, tych znajdziek, kurczę, tych wszystkich dupereli teraz podochodziło po każdym chapterze, tak jest. Ale nic, tak jak myślałem, Sasuke. To będzie ostatni chyba chapter. No jest trochę, ale jest mniej niż w ostatnim. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 misji jest. 10 misji jest. No i tak, 295. Niestety trzeba będzie troszeczkę tych punktów jeszcze nazbierać, tak więc trochę nas jeszcze czeka tutaj roboty. 500 punktów, żeby do ostatniej misji dojść. No. Czyli będziemy mieli jeszcze co robić, ale ten odcinek sobie zakończymy w tym miejscu, tak więc ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejne już niedługo. Na razie, cześć!